Kochani, witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku naszych ludzkich dróg. One się ukazują troszeczkę później niż zwykle. Jest to spowodowane moim wyjazdem i też zmianą strefy czasowej. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć o takiej bardzo ciekawej rzeczy, na którą natrafiłem, czytając wywiad rzekę z wybitnym, znanym każdemu wokalistą, muzykiem, liderem, założycielem zespołu Lady Pank, a mianowicie Janem Borysewiczem. Borysewicz na wstępie tego wywiadu opowiada o swoim dzieciństwie, niesamowitej takiej bohaterskiej postawie, którą zaczął przejmować w wieku, o ile dobrze pamiętam, w wieku 12, potem 14, 15, 16 lat. Było to apogeum, kiedy jego mama zachorowała na stwardnienie rozsiane i młody Jan Borysewicz przejął całkowitą opiekę nad swoją mamą. Coś pięknego, coś niezwykle wzruszającego, a jednocześnie bardzo, bardzo takie coś, co powoduje, że niezależnie co by Borysewicz zaśpiewał, jakby się zachował na scenie, to zawsze będę wracał do i przypominał sobie ten moment, kiedy jako młody chłopak, opisuje, wstawał o 4:00 w nocy, żeby pomóc mamie, pomagał jej we wchodzeniu na wózek, wyprowadzał na spacery i zawsze będę do tego wracał. Nic, co zespół Lady Pank nie wymyśli, nie wiem, gorszącego, nie będzie dla mnie na pierwszym miejscu. I tak sobie myślę, że to jest wspaniała, wspaniała nauka dla nas, znaczy odbiorców naszych ludzkich dróg. Ludzi, jak mniemam, zainteresowanych psychologią, zainteresowanych szeroko pojętą duchowością, humanizmem. Powinniśmy, zanim potępimy człowieka, zanim powiemy, on jest zły, on to i to zrobił, on z tymi i z tymi ludźmi się zadaje, powinniśmy przyjąć postawę pokory, i spróbować poznać jego drogę życiową, a następnie dojść do tych momentów, gdzie ten człowiek zachowywał się niezwykle szlachetnie, czynił dobro i to dobro wyciągać, starać się dojść do tego dobra, wyciągać i przez ten pryzmat patrzeć się na tego człowieka. Jest coś strasznego, kiedy słyszymy w mass mediach, kiedy słyszymy od znajomych, jak ktoś komuś przykleja łatkę, bo coś tam teraz zrobił, bo z kimś się zadaje, bo ma taką, a nie inną kolegę, koleżankę. Nie, my powinniśmy poznać życie tego człowieka i jeszcze raz to powtarzam, dojść do chwil, gdzie ten człowiek czynił dobro i to dobro wyciągnąć. I przez ten pryzmat spojrzeć się na tego człowieka. Przepiękna książka. Ja na razie dopiero przeczytałem niecałe 100 stron. Nigdy, nigdy nie wiedziałem o tym, że Jan Borysewicz w wieku 12 lat, kiedy jego mama zachorowała, przewijał ją w nocy, wywoził ją na spacer, dbał do końca o mamę. To jest coś pięknego, coś, co jakby myślę też, że ta wrażliwość, którą wtedy nabył, spowodowała to, że właściwie w Polsce nie ma osoby, która by nie słyszała o zespole Lady Pank. Kochani, pozdrawiam wszystkich. Wszystkich bez wyjątku. Do zobaczenia na kolejnym odcinku naszych ludzkich dróg. Trzymajcie się, dobrej, dobrej, pełnej miłości niedzieli.